Ja ciągle mam obawy, że dzisiaj, kiedy dostajemy dziewięć i pół, zresztą Państwo to słyszycie, przecież to na tej sali padło. Najbardziej zadłużona gmina, tak? Najbardziej zadłużona gmina. To jest jedyne hasło, jedyny klucz, jedyny wytrych, który pozostał niektórym panom do tego, żeby szarżować na tego rodzaju zebraniach bądź w rozmowach e, osobistych. Żaden to klucz. No przecież najbardziej zadłużonej gminie nikt tydzień temu nie przyznał, nie przyznałby dziewięć i pół miliona złotych, bo by powiedział, no inwestycja jest kompletnie, inwestycja jest kompletnie nie do zrealizowania.
A tu weźmiemy cztery.
A jak Państwo wiecie, cały proces przyznawania pieniędzy jest prze, poprzedzony jedną fundamentalną procedurą. Badania, czy gmina, której przyznaje się pieniądze, jest w stanie zrealizować projekt. Po to jest dokument pod tytułem Studium Wykonalności, do każdego wniosku, do każdego projektu się to e, dołącza. Co wcale nie oznacza, że jest to zadanie łatwe, proste. Ale pytanie, czy mamy rozmawiać o poglądach niektórych na rolę i znaczenie zadłużenia e, w historii tej gminy, czy też mamy instrument, jakim są kredyty i pożyczki, traktować jako element wspierający te działania, które dzisiaj są wieńczone powodzeniem. To znaczy co, jeżeli wybralibyśmy kierunek, który reprezentują e, panowie, to mamy nie brać tego tych dziewięciu i pół miliona? Mamy odrzucić trzy i pół miliona na szkołę? Mamy odrzucić milion razem na kolejkę i na stadion? Czy też mamy konsekwentnie, z dużą determinacją, pewnym ryzykiem, ale ogromną odpowiedzialnością za państwa przyszłość, za to, żebyście tu chcieli mieszkać, za to, żebyście chcieli z tych elementów, które tutaj wybudujemy, korzystać, żebyście z dumą posyłali swoje wnuki i dzieci do szkoły, powiem wam wprost, najlepszej w sensie wyposażenia infrastruktury w całym województwie dolnośląskim.
A ile możemy musimy swoich pieniędzy dołożyć?
Czegoś takiego jak tutaj nie ma, chyba nie ma nawet jedna szkoła we Wrocławiu, jak tego, co powstanie tutaj w ciągu najbliższych dwóch, trzech lat, bo już mówię również o basenie. No więc to jest nasz wspólny sukces. Z tego powinniśmy się cieszyć i z tego powinniśmy być dumni. I powiem Państwu, skoro ktoś tutaj sprowadza moje wystąpienie do polityki, to uważam, że dzisiaj trzeba wspierać ten kierunek za wszelką cenę, również poprzez wybory personalne, bo może się zdarzyć tak. Zresztą w historii tak bywa, że daje się odwrócić nawet najbardziej rozpędzony tor i kierunek lokomotywy. Daje się. Zawsze można wsadzić kija w szprychy czy belkę podłożyć i się wykolei. Tyle tylko, że ja jestem o tym przekonany. Zresztą dzisiaj udzielając jakiejś tam odpowiedzi dla jednej z gazet powiedziałem, że jestem dumny, że pracuję w tej gminie, bo tylko mieszkańcy tej gminy, jako jednej z niewielu, tak prawdę powiedziawszy, bo czasami widzę to, co dzieje się wokół i nawet nad niektórymi tematami wokół pracuję, to widzę, z jaką Państwo determinacją, a jednocześnie sympatią, z jaką nadzieją przyglądaliście się temu, co robiliśmy przez te ostatnie lata.
I tak akurat się składa, że za tydzień kończę tutaj piętnaście lat pracy. I powiem Państwu, że jest to jedno z moich największych życiowych osiągnięć. Dzięki takim ludziom jak pan wójt Drobina, dzięki takim radnym jak ci, którzy tutaj siedzą, dzięki sołtysowi, który też bardzo konsekwentnie to wszystko wspierał i to nie tylko jako sołtys, ale również jako radny. Jestem dumny, że z Państwem w różnych sytuacjach mogłem się spotykać, bo warto było, bo człowiek powinien mieć w życiu cel. To jest jedna z fundamentalnych rzeczy, jedno z fundamentalnych osiągnięć, jakie w moim życiu prawdopodobnie, e, no miejmy nadzieję, że jeszcze różne rzeczy się przydarzą, e, ale w ciągu ostatniego roku to bez wątpienia mój syn roczny i, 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 i ten basen i, ten, i generalnie rzecz biorąc te pieniądze, które w ciągu ostatniego roku zdobyliśmy. A proszę Państwa, w ciągu ostatniego roku to jest tabela bezzwrotnych pieniędzy dla gminy dziewiętnaście milionów sto czternaście tysięcy złotych.
Skąd ty kasę tyle wyzbierała? I wygramy, ile Kurczę.
dziewiętnaście milionów sto czterdzieści tysięcy złotych plus jeszcze milion dwieście osiem tysięcy z innych niż unijne źródła, niż, niż, niż unijne źródła.
Ile ludzi zatrudnili?
Razem ponad dwadzieścia milionów złotych. Proszę Państwa, <clears throat> mówiłem tutaj o e, pociągu, który zasuwa i tak dalej i nagle ktoś... Państwo czytacie gazety, Państwo widzicie, jakie rzeczy wypisuje się na temat naszej kotłowni. Tylko pytanie brzmi, dzieci mają ciepło? O wiele ciepłe, cieplej tak na marginesie niż miały poprzednio? Mają ciepło. Czy ktoś z Państwa czuje jakieś zagrożenie w związku z tym, że czytacie o jakichś pozwoleniach na budowę i tak dalej? Ja Państwa zapewniam, że dzieci będą grzane do końca, pan wójt czyni to samo, do końca tego sezonu grzewczego, a od nowego sezonu grzewczego tą samą kotłownią postawioną w nieco innym miejscu, odwróconą być może o sto osiemdziesiąt stopni, te same dzieci i nowe, które przyjdą do przedszkola, do tego będą grzane i będą miały równie ciepło. Bo my się musimy mierzyć niestety w swoich y, działaniach, nie tyle nawet z problemami prawnymi, ile z ludźmi, z pewnym pokrojem ludzi. Ludzi, którzy niezależnie od tego, jak wielu innych pozytywnie ocenia różnego rodzaju zdarzenia, nigdy nie zweryfikują swojej postawy, nigdy nie spojrzą racjonalnie, odpowiedzialnie e, na, na to, co do tej pory robili. To jest czasami też historia życia. Jeżeli jest się cały czas za czymś, to później ciężko powiedzieć, że jak się jest całe życie przeciwko czemuś, no to trudno się wycofać. Ale ja uważam osobiście, że nasza gmina doszła już do tego momentu, miejscowość Krośnice w szczególności, co też trochę słyszę jakby na zewnątrz, tak? Doszliśmy do tego momentu, że nawet takie postawy powinny się już w jakimś sensie weryfikować. Już trzeba wreszcie spojrzeć prawdzie w oczy i umieć powiedzieć sobie również, patrząc w lustro, w niektórych sprawach nie miałem racji i nie mam racji. I wesprzeć ten kierunek. I każde takie działanie znajdzie, że tak powiem, również wsparcie w naszych reakcjach i w naszych działaniach, bo liczymy ciągle na to, że Państwo będziecie nas wspierać. Bardzo dziękuję.
Dziękuję, panie sekretarzu.
Lat, dzięki tutaj, jest tutaj współwłaściciel firmy, pan Jacek Sławiński. To weźmy, zobaczmy jeszcze jeden plus, wartość dodana. Firma, która zatrudnia, dzięki której pracują ludzie, w której pracują ludzie z, z terenu, z terenu Krośnic, z terenu gminy Krośnice i spoza, spoza gminy. To właśnie ich również y, za, zaangażowanie i, i, i ich wkład przyczynił się do tego, że, że, że przedszkole zostało, zostało wyremontowane, że, że, że przedszkole, że, że, że teraz, że teraz całkowicie, proszę Państwa, ponieważ, ponieważ jeszcze będą nas czekały wybory, ja naprawdę jestem i teraz oddaję, oddaję głos dla Pani Przewodniczącej.
Za jakie pieniądze? Panie wójcie, ale za jakie pieniądze zostało wybudowane? Ja pytam, ile, ile kosztowało? Panie wójcie, ile przedszkole kosztowało, niech pan powie. Panie wójcie, ile przedszkole kosztowało?
Będzie czas na pytania, będziemy zadawać. Proszę Państwa, proszę przewodniczącego Komisji Skrutacyjnej o odczytanie protokołu przeprowadzonego głosowania.
Który poseł?
Protokół Komisji Skrutacyjnej z przeprowadzonego głosowania na sołtysa wsi Krośnice w dniu dwudziestego pierwszego marca dwa tysiące jedenastego roku. Komisja w składzie Kaczmarek Aleksandra przewodnicząca, Smarzewska Zdzisława członek komisji, Hołodecka Renata członek komisji. Po przeprowadzonym głosowaniu stwierdza, co następuje. Głosowało mieszkańców siedemdziesięciu pięciu. Głosów ważnych oddano siedemdziesiąt pięć. Głosów nieważnych nie było. Poszczególni kandydaci otrzymali następującą ilość głosów. Hołodecki Jerzy sześćdziesiąt cztery.
To pan chce usłyszeć odpowiedź, czy pan chce tutaj oświadczyć, co pan na ten temat myśli. Jak pan pyta, no to niech pan da powiedzieć. Jeszcze raz powtarzam, nie było kary, nie ma kary i nie będzie kary. Czy coś jeszcze mam w tej sprawie powiedzieć?
To gazeta kłamie czy pan kłamie?
Tak, gazeta nie tyle kłamie, ile gazeta w taki sposób to opisuje, że pan nie jest w stanie zrozumieć, nie tylko pan, o co chodzi. Ja to, ja rozumiem, że pan nie rozumie. To pan nawet...
Ale ja pana też nie rozumiem, bo pan na każdym kroku krzywoty.
Chcę panu powiedzieć bardzo wyraźnie, że uważam, że jest to celowa i świadoma działalność redakcji.
Pan, pan wszystkim kit w oczy wciska i pan wszystko opowiada same bajki.
Ale co jest kitem, niech pan powie.
Niech pan powie, ile gmina ma zadłużenia na dzień dzisiejszy.
Na dzień dzisiejszy, może nie powiem panu na dzień dzisiejszy, powiem panu, jakie jest planowane na koniec roku. osiemnaście milionów złotych.
No,
No co no?
ile na jed-, to ile wypada na jednego mieszkańca?
To niech sobie pan policzy, podzieli osiem, osiemnaście milionów na osiem tysięcy, to panu wyjdzie.
No, no.
Na pan ma takiego, że...
Ale pan chce odpowiedzieć. Wie pan, ja panu powiem jedną rzecz. W każdej dyskusji są pewne granice i pan nie powinien ich konsekwentnie przekraczać, a to pan robi.
I pan też.
Bo odrobiny szacunku między dwoma stronami. My rozumiemy, że również pan ma swoje prawa, ale z drugiej strony, jeżeli pan zadał pytania, to rozumiem po to, żeby usłyszeć odpowiedź, a nie po to, żeby jak papież miastu i światu oświadczać, co pan o tym lub o tamtym myśli. Jeżeli ja panu bez jakichkolwiek wątpliwości odpowiadam tutaj w, wobec siedemdziesięciu pięciu osób, że nie zapłaciliśmy żadnej kary, nie zapłacimy żadnej kary, a pan mówi, że ja coś tam i tak dalej, to w jaki sposób mam odpowiedzieć, żeby było, żeby było dla pana czytelnie?
To, to dlaczego pan nie podaje, jak, jak jest prawda, to pan do gazety podaje i pan gazetę oskarża. Jeżeli, jeżeli jest nieprawda, ale jeżeli jest prawda, to pan z gazetą nie dyskutuje.
Ale jaka jest nieprawda? Kiedy ja powie... Proszę pana, kiedy powiedziałem nieprawdę? Niech pan postawi zarzut.
No. No.
Kiedy, w jakiej sprawie powiedziałem nieprawdę?
Gazety kłamią i tak.
Dalej, ciepłociąg.
Zawsze.
Ciepłociąg został wybudowany w okolicznościach, w których zakładaliśmy, że przejmiemy tą kotłownię i będziemy dostarczać ciepło z tej kotłowni, będąc właścicielem, do obiektów Centrum Edukacyjno-Turystyczno-Sportowego w Krośnicach. Ciepłociąg został, nie ciepłociąg, ale kotłownia została przejęta przez Starostwo Powiatowe. Historię Państwo znacie. Nie ma dzisiaj w nas odrobiny nawet zaufania wobec obecnych władz powiatu, jak i poprzednich, aby rozmawiać na temat dostaw ciepła z tej kotłowni. Kotłownia jest zaprojektowana w pełnym zakresie dla wszystkich obiektów centrum w ramach basenu, na który dostaliśmy dotację. Koniec tematu. Jeżeli chodzi o ogrzewanie na bieżąco, szkoła jest ogrzewana za pięć miesięcy, kiedy rozpocznie się nowy sezon grzewczy, będzie ogrzewana z tej samej kotłowni. Mówię to wprost, ja to mówię publicznie, proszę Państwa, ja niczego nie kręcę.